Przyczyną emisji obligacji jest propozycja pana burmistrza, aby kwotę z przychodów, która była planowana w tym momencie na około 20 milionów złotych, zastąpić propozycją emisji obligacji.
Skąd ta propozycja się wzięła? Co jest przyczyną?
Radny, po raz kolejny stara się pan na mnie wymusić odpowiedź ocenną burmistrza. Pan burmistrz, jak poprzedni, jak również ten jest moim pracodawcą i nie będę oceniał poczynań poprzedniego burmistrza i tego burmistrza. Bardzo proszę, aby pan to pytanie skierował do pana burmistrza Stanisława Martuzalskiego. Dziękuję.
Przyczyną tej decyzji, mówię tutaj o podjęciu decyzji o emisji obligacji w celu pokrycia deficytu budżetowego, jest nierealność założeń budżetowych przyjętych w grudniu. Mówię o nierealności założeń budżetowych wskazanych w budżecie uchwalonych przez większość radnych, nie wskazując palcem, w postaci wytypowania majątku JTBS i Jarocin Sport, bo takowe założenia się pojawiały.
Pan w kilku zdaniach przybliżył tą nierealność. Na czym ona polega?
Przypomnę, że w momencie, gdy burmistrz Stanisław Martuzalski w miesiącu marcu obejmował swoje stanowisko, do tego momentu nie były podjęte żadne czynności związane z przygotowaniem tego majątku do tak zwanej prywatyzacji. Nawet w przypadku spółki Jarocin Sport nie były zlecone operaty szacunkowe. Także w miesiącu marcu, a nawet jeszcze w kwietniu, do dzisiaj tych operatów szacunkowych nie ma, ponieważ założenia burmistrza się zmieniły, ale mówię tutaj o kwestiach przygotowawczych. Jeśli chodzi o Jarocińskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, sytuacja bardzo podobna. Także nie było wyceny tego majątku, który był wskazywany w postaci 8 nieruchomości. Nie da się w kilku zdaniach, musiałbym się podeprzeć materiałem i zajęłoby mi to sporo czasu, żeby omówić te założenia, ale to przede wszystkim zobowiązania tych spółek, zarówno Jarocin Sport, jak i JTBS, wytypowanie nieruchomości, które przynoszą zyski i pokrywają straty. I przedstawimy drugą część bilansu otwarcia, bo tak to nazywamy, ale z założenia będą także i propozycje do zbilansowania czy możliwości sprzedania majątku gminy i tego majątku, który jest w spółkach na najbliższej piątkowej sesji. Tam będzie szeroki materiał dotyczący spółek gminnych.
No, wypada mi wyrazić podziw dla odwagi pana burmistrza Kostki i no, uczciwemu przyznaniu, że w marcu nic jeszcze się w tej sprawie nie działo. Przypomnę tylko Państwu to, że od końca grudnia 2011 roku No, gminą rządzi wcześniej pełniąc obowiązki, później wybrany przez mieszkańców Stanisław Martuzalski. Więc mowa o tym, że do marca nic w tej sprawie nie uczyniono. No myślę, że tu akurat kładzie się cieniem na jednej osobie, bo nie oszukujmy się, decyzję o tym, co robią prezesi, no podejmuje jednak właściciel. Prezesi realizują cele, które są wyznaczone przez właściciela. Tym właścicielem wyznaczonym przez po pierwszym okresie przez premiera, później przez mieszkańców był Stanisław Martuzalski. Taki bardzo zły budżet, który jest taki straszny, tragiczny i doprowadził do tego, że dziś musimy emitować te obligacje. Szanowni Państwo, nie będąc burmistrzem, wiedziałem, że to jest najprostszy sposób, żeby ewentualne braki przychodów w ten sposób zrealizować. Naprawdę nie trzeba być żadnym geniuszem ekonomicznym, nie trzeba Akademii Ekonomicznej kończyć, żeby wiedzieć, że w ten sposób można tę sprawę załatwić, że to fajnie to pewnie w mediach będzie wyglądało, to piękne przekomarzanie się pana radnego Walczaka z burmistrzem Kostką, ale myślę, że no, czas powiedzieć otwarcie, że od początku roku ktoś wziął odpowiedzialność za tą gminę, ktoś wiedział, w co wchodzi, z jakim bagażem i dzisiaj płacz nad tym, że mleko się rozlało. No, szanowni Państwo, to typowe uprawianie polityki i hipokryzji. I tyle.
Moglibyśmy mieć do burmistrza Pawlickiego. Co z tą prywatyzacją? Jeżeli ja chcę prywatyzować majątek, no to mam jakiś zamiar. A tu nawet zamiaru nie było, bo ja jako przewodnicząca komisji budżetu poprosiłam pana prezesa Jarocin Sport, aby mi przybliżył tą prywatyzację. Wie pan, co mi odpowiedział? Że on o decyzji o prywatyzacji dowiedział się od burmistrza i on nie zamierza prywatyzować tego majątku, bo uważa, że się to nie opłaca. Jeżeli chce prywatyzować to burmistrz, to mam zaprosić sobie pana burmistrza, którego wielokrotnie zapraszałam, ale niestety ze względu albo na wyjazdy służbowe, albo na chorobowe, na moją komisję budżetu się nie pojawił i tych wyjaśnień mi nie złożył. Nie uważam również, że pełniący obowiązki powinien podejmować tak strategiczne decyzje dotyczące budżetu naszej gminy. To jest osoba pełniąca obowiązki. Ona miała tylko doprowadzić gminę do ponownych wyborów. I możemy mówić o odpowiedzialności burmistrza dopiero w momencie, kiedy został wybrany w bezpośrednich wyborach. Ja nie chciałabym jako osoba, która wygrała wybory, tak, dostać w pakiecie masz i prywatyzuj, tak, w momencie, kiedy jest kryzys ekonomiczny, W Polsce i na świecie, no może w Polsce trochę mniejsza, ale na pewno ten kryzys jest. I co mam sprzedawać? Może wartość tego była 20 milionów, a mam sprzedać za 10 milionów, bo muszę pokryć prywatyzację, bo jest zapisana w budżecie. No uważam, że tutaj nie chcę tak, żeby było, dało się to odczuć, że jedna strona jest winna. No uważam, że tutaj doszło do wielu niedociągnięć dotyczących tego budżetu, ale musimy się wspólnie zastanowić, jak ten budżet ratować, a nie teraz no, zastanawiać się nad tym, powiedzmy sobie, kto jest winny, bo tak samo jest winny, mówię, były burmistrz pan Pawlicki, który w żaden sposób nie przygotował się do tej prywatyzacji, jak możemy winić obecnego burmistrza ale od marca, tak? Kiedy jest tą osobą pełniącą już te obowiązki po bezpośrednich wyborach, że
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, ja myślę, że to nie jest kwestia winy bądź jej braku, jest to kwestia mądrych, rozsądnych i racjonalnych decyzji. Ja dzisiaj miałem taką nadzieję, idąc na komisji, że unikniemy tutaj pewnej dyskusji politycznej, kontekstu wyborczego. Jak widać, za przyzwoleniem kilku radnych to się nie udało. Chciałby tak prywatyzować majątek gminny, jak pan dzisiaj to mówi, że chciałby pan sprzedać majątek gminy, majątek wszystkich mieszkańców Jarocina, 45 tysięcy mieszkańców gminy Jarocin, bez jej wyceny, to oczywiście te założenia organu właścicielskiego burmistrza Adama Pawlickiego, ówczesnych zarządów spółek JTBS i Jarocin Sport dokonałyby się w tym roku. Ale gratuluję tego typu podejścia. My nie powiedzieliśmy, że działania burmistrza nie zostały podjęte i tu jest pana bardzo umiejętna, ale zamierzona nadinterpretacja tych słów, które powiedziałem. Ja powiedziałem, że w momencie kreowania budżetu roku 2012 nie było żadnego procesu przygotowawczego do tego, aby ten majątek, który został wyznaczony, majątek JTBS-u Jarocin Sport, pokrył deficyt budżetowy w wysokości 21 milionów złotych.